W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak zabezpiecza się drzewka owocowe przy pomocy kaptura ochronnego. Jakie gatunki najbardziej potrzebują ochrony przed zimą w pierwszym roku? Jest to brzoskwinia, czereśnia oraz morela. Również zależy od podkładki, ale w szczególności te gatunki wymagają właśnie tego ukrycia. Teraz jak zakładamy taki kaptur ochronny, ja zaraz Wam pokażę. Rozpakowujemy. O, my mamy takiego fajnego. Zakładamy powoli. Staramy się tak, żeby pokryło całe to drzewko. I mamy takie coś, taką pomoc jak ściągaczkę. No i już. Nie dość, że skuteczne, to jeszcze bardzo ładnie wygląda. Daje taki klimat zimy. Kiedy należy zabezpieczyć drzewko owocowe przed zimą? Kiedy pojawią się już stałe temperatury na minusie. Jeżeli już jest powoli cieplej, czyli temperatura na plusie, należy takie, właśnie jeżeli użyliśmy kaptur ochronny, to właśnie jeżeli się pojawią temperatury na plusie, to go zdjąć na chwilę, żeby właśnie się wyhartowało. Nie zdjęcie tego właśnie kaptura powoduje, że w środku drzewko zacznie powoli puszczać swoje pierwsze pąki, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby ono w tym pierwszym roku się troszeczkę zhartowało, czyli zdejmujemy ten kaptur ochronny, drzewko się powoli zahartuje i jeżeli już są temperatury znów na tym, już na minusie, znów zakładamy ten kaptur od nowa, prawda? Nie chcemy, chcemy właśnie uniknąć tego, że te pączki powypuszczają, prawda? To byłoby na wszystko z dzisiejszego odcinka. Oczywiście są inne jeszcze metody zabezpieczenia, na przykład agrowłóknina lub włókniną. Można też również w ten sposób zabezpieczyć drzewko. Ale jeżeli chcecie takie kaptury zobaczyć, znaczy się mamy wysłać Wam w komentarzu linki do nich, gdzie kupiliśmy takie kaptury, są jeszcze inne, na przykład pingwin, renifer albo miś polarny. Fajne to mi się wydaje, że wygląda. To piszcie w komentarzu, chętnie na nie odpowiemy. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!